Zrobię wszystko, aby po prostu jak najwyższe miejsce zająć.
Mamy miecze. Mam nadzieję, że wygramy.
Czuwaj druhu oboźny. Zastępowy Grzegorz Wielka melduje zastęp kusznicy na apelu. Stan 4, obecnych 4.
Czuwaj druhu oboźny. Młodzik Oskar Gach melduje zastęp Buki na apelu. Stan 4, obecnych 3, jeden niepewny dojazd.
Czuwaj druhu oboźny. Zastępowy Michał Majszak melduje zastęp dęby na apelu. Stan 5 zgodny.
To jest fantastycznie. Bardzo się cieszę, że w ogóle dostaliśmy zaproszenie na to bardzo dobrze zorganizowane wydarzenie. No i mam nadzieję, że chłopaki pokażą, na co ich stać i wszystko potoczy się dobrze.
Druh Kacper Biały, zastępowy kanonierów, prezentuje proporzec zastępu. Kto go robił?
Zamówiłem.
To ja też.
Zamówił druh, super. A tutaj druh Michał prezentuje proporzec zastępu kuszników. Za chwilę będzie ognisko, na którym zastępy będą prezentować obrzędowość. Który otrzyma najwięcej punktów? Przekonamy się za chwilę.
Ja przyjaciel twój, a ty wiej, wiej, wietrze mój, ja przyjaciel twój.
Bierzemy banana? Bierzemy banana! Pobieramy banana? Pobieramy banana! Me, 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 me.
Zastępy właśnie przemierzają trupią knieję, próbując przedostać się na miejsce zbiórki na zboczach Cygańskiej Góry. Po drodze jednak natykają się na kilka ciekawych osobistości, wśród których jest pustelnik, Lord Jarema czy widziany na filmiku Baron Żelazna Pięść. Łatwo nie będzie.
Zastęp Dęby lideruje aktualnie w punktacji. Co smacznego przyrządzacie?
Rybę. I mamy też ziemniaczki smażone. I to wszystko.
Zastęp Rysie jest jak dotąd drugi w punktacji. Co smacznego przyrządzacie?
Tortille, ale
Ale z rybą, super. Brawo za kreatywność.
Na skrzydłach, a ja mam swoją gitarę, spodnie wytarte i buty stare. Wiatry niosą mnie.
Druhowie Michały na turnieju sportowym. Jak emocje waszym zdaniem?
Dobra robota, dobre chłopaki, proszę zobaczyć tutaj. Obstawiłem na moich faworytów ogólnie rzecz biorąc ze wszystkich konkurencji i cieszę się, że Dęby aktualnie bardzo dobre wyniki dostają. Zobaczymy, jak szermierka wyjdzie. Aktualnie tutaj mamy wygranych. Tam z tyłu mamy przegranych. Aktualnie drabinki się tworzą. Kolejny już. Teraz proszę mnie oddać.
Był Bielak jest pierwszy. Jest! Ja dotknę go pierwszy.
Już 10 było.
Tak, tak. Harcerze! Jaka jest wasza profesja? Elegancko.
Nyt lähden tanssimaan, niinku cha cha cha, enkä pelkääkään tätä maailmaa. Niinku cha cha cha, kun mä kaadan päälleni champagnea. Niinku cha cha cha, cha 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 cha. Niinku cha cha cha, cha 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 cha, cha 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 cha.